Cześć!
Cześć, witamy Was w kolejnych Motogadkach.
Odliczamy już dni do największej w Polsce wystawy motocyklowej, czyli warszawskiego Warsaw Motorcycle Show 2020, już na początku marca, w dniu 7-8 marca. No a tam gwiazdy motosportu, pokazy, mnóstwo ciekawych wydarzeń towarzyszących i przede wszystkim nowości, motocyklowe nowości na sezon 2020.
Oczywiście my też tam będziemy krążyć po wszystkich stoiskach, pokazywać Wam, co najciekawszego importerzy i producenci pokazują, więc jeżeli uda Wam się nas złapać gdzieś tam, żeby zamienić parę słów, no to oczywiście chętnie z Wami porozmawiamy.
Zapraszamy, widzimy się na Warsaw Motorcycle Show. Jeszcze raz przypomnijmy,
7 i 8 marca 2020.
Ptak Expo.
Barry, co się dzieje? Jaki sukces! Nie wiem, czy widziałeś tą nową Jawę.
No widziałem, super.
No kurczę, Mahindra odkąd kupiła prawa do tej marki, to po prostu zrobiła coś niesamowitego. Uruchomili taką specjalną stronę, gdzie można sobie było zamawiać te motocykle. To się sprzedało w ogóle w jakimś, nie wiem, godzinę.
Nie dziwię się.
Strona padła, ale ja to się nie dziwię, bo te motocykle są piękne. Oni pokazali 3 modele i to są takie wspaniałe nawiązania do tych pierwszych jaw, tej kiwaczki na przykład, czy Peraka. I one się tak też nazywają. Jest taka jawa podstawowa z tym takim srebrnym zbiornikiem. Jest Perak, Bober taki piękny. Jest 42, taka najbardziej klasyczna, najładniejsza.
Oczywiście piękny, piękny, klasyczny motocykl.
Rewelacja.
Ja jestem chyba równie zachwycony. Widziałem ostatnio projekt wskrzeszenia Simsona S51.
Tak.
Widziałem tą S51 w tej nowej wersji. Gdyby to rzeczywiście zostało wyprodukowane i wyglądało tak, jak na tych obrazkach, które zobaczyłem, kupuję od razu.
Kozacko wygląda, tak. Mhm.
Najlepiej dwa albo trzy.
No tak, ale musicie się zmartwić, bo to jest tylko rysunek Jakusy, takiego węgierskiego designera. Tam od czasu do czasu ktoś sięga tam do czeluści tych jego prac i wyciąga takie rzeczy. Podobnie robi zresztą Oberdan Bezzi, który też projektuje jakieś tam piękne rzeczy, a tak, tylko rysunek.
Czyli to tylko wizja i do realizacji bardzo daleko raczej nic z tego nie będzie.
No niestety fabrycznie to jakoś nie widzę tego, żeby to poszło.
Nie tylko wizją, ale już rzeczywistością stał się potężny nowy silnik od Harley'a Milwaukee 8 131 cali sześciennych, czyli ponad 2100 cm3 pojemności, 121 koni mechanicznych mocy. No zła wiadomość jest taka, że na razie nie będzie jeszcze seryjnie montowany do motocykli, ale będzie dostępny jako akcesoryjna jednostka napędową, którą możecie sobie zamontować, jeżeli macie już jakiegoś Harley'a z serii Touring z silnikiem Milwaukee 8.
A propos większych pojemności, to też coś bardziej przystępnego, czyli Benelli też idzie w stronę większych pojemności.
No proszę.
Będzie w tym roku 752S, ten taki fajny cruiser, który stał cały ubiegły sezon bez kluczyków, nawet po placu nie można było sobie pojeździć.
Będzie, to już trochę mniejsza pojemność, ale będzie też Imperiale już normalnie w sprzedaży.
400.
Ta 400 taka ładna, którą się Konrad zachwycał, tak.
Klasyczna.
Ale najciekawsze, co przykuło moją uwagę, to model 1200, który gdzieś w Chinach ktoś tam przyuważył na testach. Taki duży turystyk.
No, brzmi grubo.
I to by było naprawdę fajne, uważam.
No, czyli Benelli się rozwija, ale wiesz, nie wszystkim jest tak dobrze. Nie wszystkim tak dobrze się wiedzie.
Coś słyszałem.
Podobno do drzwi Nortona zapukał komornik.
Tak.
Problemy finansowe.
Tak, jest taka firma zarządcza, BDO się nazywa, brytyjska, i oni właśnie w takich kryzysowych sytuacjach taką trochę funkcję syndyka masy upadłościowej pełnią, czyli jakby spłacają te różne zobowiązania, a ich jest sporo, bo tam jest 1,5 miliona złotych w przeliczeniu.
Mówiąc krótko, problemy. Kłopociki.
Tak, mimo tego, że dostali dotację rządową, to jakoś tak.
Wiesz, ale to troszeczkę przypomina mi, bo często nasi czytelnicy pytają, dlaczego na przykład Junak nie zrobi od początku do końca motocykla w Polsce, takiego na przykład jakim byłem 10, na takich wzorcach.
Tak.
Nie żeby produkować te części gdzieś tam taniej w Chinach, tylko żeby zrobić go u nas w fabrykach od początku.
Tak. Niech będzie droższy, ale w Polsce robiony od podstaw, nie?
No właśnie i Norton brytyjski dokładnie to zrobił. Oni produkują przecież motocykle z najwyższej jakości podzespołów, często robionych ręcznie właśnie u siebie w Wielkiej Brytanii. No i tak się to kończy, więc to jest chyba odpowiedź na pytanie, dlaczego nie robimy motocykla od początku do końca w Polsce.
Tak, ekonomia jest bezwzględna.
Niestety.
Nie wiem, czy słyszałeś, Barry. Była taka sytuacja w Londynie niedawno, że podjechała pani i chciała zatankować samochód. I jak ujęła w dłoń pistolet do nalewania paliwa, to nagle ją olśniło, że jest on seksistowski.
Dlaczego seksistowski?
No dlatego, że jest on przystosowany do takiej potężnej męskiej dłoni, a do takiej drobnej kobiecej już nie. I ona musiała tam, wiesz, użyć siły, wiesz, no jak kostki jej zbielały. W ogóle to było dla niej straszne.
No to idąc tym takiego rozumowania jest całe mnóstwo seksistowskich urządzeń. Ale to ja mam pewien pomysł, to piszcie w komentarzach, <laughs> piszcie w komentarzach, jakie urządzenia waszym zdaniem są jeszcze seksistowskie.
Kilof na przykład.
My je wszystkie zbierzemy, taką listę, wyślemy to gdzieś i zawalczymy o prawa wszystkich istot żyjących.
Tak. Listę seksizmu. Tak, zawalczymy. O prawa? O prawa. Tak. Tak, tak.
Jeśli macie zaległości w oglądaniu naszych filmów na naszym YouTube'owym kanale Scigacza, to zapraszamy do oglądania, bo pojawiły się tam ostatnio nowe produkcje. Jest już m.in. test Yamahy Tenere 700, który zrobiłem na początku stycznia koło Warszawy. Było zimno, dostałem Kataru, później poleciałem do Kataru i tam przetestowałem nową Hondę Fireblade. Chyba najważniejsza premiera tego roku, przynajmniej tak mi się wydaje. Ten film też już jest na naszym kanale, lada dzień wpadnie jeszcze test Kawasaki Z650, no i Rafał był na BMW.
Tak, S1000XR, F900XR i F900R.
Dużo tych motocykli, pewnie wszystkie albo większość z nich zobaczycie na targach Warsaw Motorcycle Show w Warszawie. Tam też mam nadzieję się z Wami spotkamy, ale póki co wpadajcie na nasz kanał i oglądajcie testy. Zostawcie jakąś łapkę w górę. Nigdy o to nie proszę, a tym razem to zrobię.
Czas na produkt tygodnia. W związku z tym, że zbliża się sezon, to uznaliśmy, że w tym tygodniu produktem tygodnia zostanie olej. Poza tym najczęściej zadawanym pytaniem w internecie, chyba wszechczasów, jest: jaki olej do motocykla? Rafał, jaka jest odpowiedź?
Tylko motocyklowy.
Oczywiście motocyklowej, przede wszystkim taki, którego parametry są zgodne z tym, o co poprosił producent waszego motocykla. I to jest najważniejsze, pamiętajcie o tym. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania dotyczące olejów, to chcielibyśmy, abyście zadali je nam w komentarzach, ponieważ my zaprosimy tutaj do jednego z kolejnych odcinków Motogadek specjalistę, który zęby zjadł na olejach. Pracuje w branży olejowej od kilkunastu lat już chyba i odpowie na każde wasze pytanie dotyczące olejów, rozwiewając wszystkie mity, plotki i inne głupoty.
Tak jest.
Czas na bohatera tygodnia. Został nim człowiek, który będzie miał wspaniałą emeryturę, tak to chyba można nazwać. Wiesz, o kim mówię? Jorge Lorenzo.
Ach.
Dowiedzieliśmy się niedawno, że zakończył swoją karierę w wyścigach motocyklowych w MotoGP. No a teraz dowiedzieliśmy się, że już znalazł sobie zajęcie. Jorge Lorenzo będzie specjalistą w zespole wyścigowym Yamahy, będzie kierowcą testowym pomagającym rozwijać motocykl. Może wykorzystać swoje doświadczenie z tych wszystkich lat i
No. To dobrze, dobrze. Cieszę się bardzo, bo były takie plotki, że miał pracować na kasie w Biedronce.
<laughs> nie potwierdziły się.
Nie potwierdza szczęście.
Na zakończenie mój ulubiony cykl, czyli pytanie tygodnia. Wasze pytanie spod poprzednich motogadek. Rafał przygotował, ja przeczytam, razem odpowiemy.
Proszę bardzo.
Pytanie, cytuję. Mam motor, którym jeździłem po polu. Nie interesował mnie przebieg. Jakbym chciał jednak nim jeździć po ulicach, to musi mieć przegląd OC i co mi diagnosta powie, jaki przebieg ma wpisać? A jak mnie to nie interesuje? Nie wiem, mam na przykład customa i przebieg mnie nie obchodzi. Jest na to rada? Wiem, rzadki przypadek i ciężkie pytanie, najwyżej olejecie. Ach. Nie tylko wizją, ale już rzeczywistością jest nowy, potężny silnik od Harley'a Milwaukee 8 131, 131 cali sześciennych, czyli ponad 2100 cm sześciennych pojemności, 221 koni mechanicznych, no brzmi grubo. Przyznaj.
120 koni mechanicznych.
121.
A powiedzieć 221.
Powiedziałem, że 221 koni?
Tak.
Przepraszam. <laughs> W poprzednich odcinkach Motogadek urzędnicy wspomnieli ostatnio, że chcieliby, aby te zmiany w przepisach, o których mówiliśmy, weszły w życie już od 1 lipca i miałyby to być piorunowo.
Piorunem.
<laughs> I miałyby to być trzy zmiany, znaczy zmiany dotyczące trzech... <laughs> Piorunowo.
Piorunowo.
U nas się tak mówiło. U nas się tak mówiło. Piorunowo. Piorunowo. Miałyby to być trzy zmiany. Po pierwsze, green screen się rozwalił.
No. Nie wiem, czy słyszałeś, Barry, w Londynie pewna drobna Brytyjka podjechała na stację benzynową i wtem stwierdziła, że pistolety do nalewania paliwa są seksistowskie. No, naprawdę. <laughs> Kurwa. Nie rozśmieszaj mnie. Dobra, już powagę zachowaj.
Jeszcze raz, jeszcze raz.
No to też była dobra reakcja.
No to możesz dać przyspieszone tempo i ja będę mówił dalej.
Poczekaj, wyśmieję się najpierw.
Dobrze, a ja będę udawał pokerzystę. Mówić dalej czy od początku?
Zacznij od początku.
Nie wiem, czy słyszałeś, Barry, w Londynie była taka sytuacja, że pewna Brytyjka, taka drobniutka... Nie wiem, co was śmieszy naprawdę. To jest wszystko...
Proszę, nie mów więcej, że drobna. Lada dzień, lada chwila wpadnie jeszcze test nowego Kawasaki Z650 i chyba twoich BM-ek.
Trzech BM-ek, tak. Z, nie Z, X 1000, nie, i nie X. Myślałem o Kawasaki, kurwa.
Z, T, Y, Z, X, T, nie.
Dzisiaj to jest... Tak, Z, nie Z, X 1000, nie, i nie X, Z, nie Z, X 1000.
Z, T, Y, Z, X, T, nie.
Dzisiaj to jest... Z, nie Z, X 1000, Z, nie Z, X 1000.